Cześć, jest szósta coś rano. Ciemno na zewnątrz, ciemno w środku, mąż śpi. Nie jest to normalne, że ja wstaję o tej porze. Ale dzisiaj ani ja nie mogłam spać, ani mąż. Nie wiem jak wy. Dajcie mi znać, robimy szybkie get ready with me. I sprawdźmy te loki na zimno, bo chyba nigdy takich normalnie nie sprawdziłam. I sprawdźmy, ile ja wydaję na kosmetyki, bo wydaje mi się, że jestem bardzo ekonomiczna. Nie mam wielu kosmetyków z paczek P R-owych, ponieważ nie maluję się za dużo w sieci, więc też za dużo paczek nie dostają, a jak coś dostają, to rozdają je patronkom, tak jak patronkom, tak jak było ostatnio. Wybaczcie dzisiaj mój język, może być jeszcze gorszy niż zawsze, więc jeśli ciężko go znieść na co dzień, to dzisiaj możecie sobie odpuścić filmik. Ja z rana to jestem ciężki człowiek do zniesienia. Okej, lecimy. Nie mam normalnego lusterka. Oj, zobaczycie zaraz moją konstrukcję, jaką zrobiłam. Nie mam statywu. Zobaczcie. Bardzo dobra książka, gdzie śpiewają raki. Był też film. I Kasza, polecam. A lecimy z tematem. Wszystkie statywy na swoje usprawiedliwienie i lepsze lampy zostawiłam w studio. Postanowiłam teraz skorzystać, ponieważ mój mąż został streamerem gier, to ma lampy. Ja tych lamp nie używam na co dzień, więc mam nadzieję, że Mateusz mnie pochwali za światło, które tutaj udało mi się zdobyć. Zacznijmy od kosmetyków, które nakładam na twarz, zanim przejdę do meritum. Mam na sobie póki co tylko krem L'Oreal Revital i teraz siekam, nie dlatego, że go lubię, Bell Illuminate, Illuminate, tylko dlatego, że go wykańczam. Chciałabym wykończyć wszystkie kosmetyki ze wszystkich kosmetyczek, ponieważ ja sobie założyłam kilka kosmetyczek, żeby nie zapominać kosmetyków, na przykład kiedy jadę do studio, albo mam kosmetyczkę taką tutaj właśnie domową, tak żeby mieć dwie, trzy kosmetyczki gdziekolwiek jestem. I kończy się to tak, że ja ciągle przekładam kosmetyki i żadną kosmetyczką nie jestem w stanie się umalować do końca. To jestem ja. Więc jakiś, jakąś bazę po prostu nakładam. Szukam takiej mojej idealnej. Kiedyś bardzo mi się podobała baza Znam, która była bazą e, taką wygładzającą moje pory. Jestem po przeziębieniu i jeśli moja skóra na nosie nie wygląda dobrze, to wypisuję sobie usprawiedliwienie. To jest dopiero drugi dzień, kiedy wychodzą do życia, <laughs> bo przez cały weekend była jakaś masakra. Przejdźmy do najdroższego kosmetyku. Żartuję. Słuchajcie, używam podkładu bardzo taniego, bardzo, bardzo taniego i to od dłuższego czasu. Mam fazę na droższe rzeczy, ale tak czy siak zawsze wracam do Better Than Perfect Evelina. Można go kupić często w jakichś okazjach poniżej dwudziestu złotych. Ja ostatnio kupuję bez żadnych okazji za trzydzieści parę w lisku, który zamawiam razem z papierem toaletowym do domu. Serio, w tym lisku nie ma za bardzo kosmetyków, ale postanowiłam wejść w tę zakładkę kosmetyki w takim sklepie błyskawicznym z dojazdem. I patrzę, mają mój podkład, no nie wierzę, więc trzydzieści trzy złote wydałam. E, można taniej, na pewno, więc e, mam tych podkładów wiele, <laughs> kilka, w kilku kolorach, bo ciągle mi się zmienia skóra kolorystycznie, teraz jest prawie biała. E, przed chwilą byłam ciut opalona, no ale dobra, więc teraz mam dwójkę, taki kolor, taki odcień i jest po prostu świetny. N-, nie wiem, o co chodzi, ale przebija wiele dużo droższych podkładów. Czy odcień jest dobrany dobrze? Mm, może. No trójka się zrobiła trochę za ciemna, może mogłabym je zmieszać, ale chcę pokazać wam, Boże, <laughs> pokazać wam różnicę na skórze, jak to wygląda. Ja mam niezłą cerę i ja tu nie będę ściemniać i to nie jest żadna moja zasługa. Tak mi się zdaje, że niestety to tylko geny. Mama, tata, dziękuję, ale moja skóra jest całkiem, całkiem niezła. Mam trzydzieści sześć lat i w swoim życiu pryszcze dostaję tylko i wyłącznie a, kilka dni przed okresem. Tak. I tutaj od myślenia. Y, jeśli za dużo się zapominam i po prostu zamartwiam, <laughs> to tutaj, tu wyskakują mi wypryski. Mm. Jeśli mnie spotkacie kiedyś na ulicy i zobaczycie, że tu mam wypryski, znaczy, że mam słabszy okres, bo ja po prostu to tak <laughs> dużo dotykam palcami i wiecie, bakterie się chyba dostają, o to chodzi. A jeśli mam tu, no to znaczy, że mam okres. Nie wiem, po co ta informacja, ale tak, tak się zachowuje po prostu moja skóra, więc dziękuję mamo, tato za geny, jest super. Kurczę, nie wiem, gdzie mam mój drugi korektor. Drugi korektor mam... Yy, cholera, z May... Taki z gąbeczką, pokazywałam go kiedyś na nagraniach. Yy, ten z kolei Bourjois jest bardzo fajny. Yy, też nie jest zbyt drogi, to jest wszystko drogeryjne, więc yy, można kupić pewnie na jakichś promkach. Jak na Bourjois to podejrzewam, że z pięć dych pewnie kosztuje na pewno, no ale yy, jest spoko. Tylko że teraz boję się, że jak go użyję, że on będzie trochę za ciemny. On mi pasował do tego podkładu Better Than Perfect numer trzy. No, tak, korektor. I rzadko używam gąbeczek. Gąbeczek używam zazwyczaj, kiedy mam w płynie y, róż.
A jak nie używam tego w płynie, no trochę za ciemno. Tak, precyzja przede wszystkim. Ale jeśli chodzi o ten korektor, to jest bardzo fajny, bo on mi się tak nie, nie mimo tego super ekstra beznadziejnego nakładania nie, no, no nie wałkuje, nie wiem, nie, nie ciastkuje, jakoś jest bardzo spoko. Więc mam nadzieję, że ten kolor nie odznaczy się jednak w użytkowaniu, bo zazwyczaj właśnie używam go z o ton ciemniejszym podkładem. Ten korektor nie odznaczy się. Tak. Dziewczyny, dziewczyny, nie można mnie budzić o tej porze, po ciężkiej nocy. Ja już się nie mogę doczekać, kiedy ściągnę te wałki. Mam nadzieję, że doczekacie ze mną do końca. Cały zestaw, który dostałam w paczce P R-owej, tą paczką się nie podzieliłam, to się od razu przyznam, z Maybelline. Maybelline. Cała, cały ten zestaw do brwi z cienkimi końcówkami, z tymi grubszymi i był rewelacyjny. I muszę znaleźć koniecznie, gdzieś właśnie zamówię chyba przez sieć, bo zgubiłam, miałam taką kredkę z bardzo cieniutką końcówką, którą po prostu obrysowywałam brwi, gdzie ja jestem zero perfekcji i później dopiero dawałam to, tak o, po prostu bez jakichś większych przemyśleń, to jeśli chodzi o moje brwi, nie, nie jestem e, zbyt, no nie dziubię w tych brwiach, po prostu są zazwyczaj trochę krzywe, trochę dzikie, dają im żyć swoim życiem, nie jest perfekcyjnie, ale te zestawy właśnie z tym, z tą cienka końcówka plus to po prostu jakoś mnie um, motywowało do lepszego podkreślania tych brwi. To wyglądało super, a póki co skończyła mi się tam ta kredka, czy ją zgubiłam, właściwie nie wiem, jak to się stało, że jej nie ma tutaj. Wystarczy mi to. Mam gęste brwi, krzaki. Kiedyś wizażystki były dla mnie bardzo niemiłe z powodu tych brwi. One były zdziwione, że tak, takie zaniedbane mam, a teraz dostaję pochwały od wizażystek, więc ciekawa sprawa. Jak się czasy zmieniły. Panie mi wyrywały oburzone, to było, wiecie, te czasy dziesięć lat temu. Wyrywały mi i ja później ledwo na oczy widziałam i miały pretensje, że łzawią mi oczy, a ja po prostu bardzo cierpiałam przy wyrywaniu brwi. Próbowano mi zawsze robić cienkie, grzeczne brwi. No przydałoby się tutaj jakoś tam ogarnąć, no, nie ściemniajmy, no ale kurde, użyję tego magicznego lusterka. No ale jestem niereformowalna. <laughs> Moje brwi zostaną dzikie. Powinnam trochę może korektora tu gdzieś dać na ten nos czerwony, ale ja zaraz będę pewnie znowu smarkać, więc niestety jeszcze mam zawalone zatoki lekko. Ewa, gdzie się wybierasz, że się tak stroisz? Do Ciucholandu jadę. Na dostawę. <laughs> Dawno mnie nie było. Na żadnej... Tak, chciałabym upolować coś ładnego, coś e, ciekawego, zrobić z tego może jakiś haul. Teraz szukam też trochę ubrań dla braci. E, moi bracice praktycznie w ogóle nie kupują ubrań i za każdym razem po prostu się rozglądam coś dla nich, żeby też kupić. E, nie kupują ubrań, czy to właśnie dlatego, że, e, że ja im kupuję? Może. Czy ich tak rozwydrzyłam? Hm.
Na to wygląda. Jeśli chodzi o eyelinery, używam zwykłych, najtańszych. O, to jest, um, to jest bardzo fajny i to jest też Maybelline uh, Hyper Precise All Day. Co jest, co jest spoko z nim, że łatwo zrobić kreskę. Wiem, że nie robię ich idealnie, ale robię je po prostu w trzy sekundy. Tą pupę <laughs> mam chyba już z trzeci rok, serio. Z trzy lata mam te cienie. Wiem, że już trochę zmarnowane, ale bardzo je lubię, bo powinnam najpierw sobie zrobić oczywiście na powiece, tego nie zrobiłam. Czasami mi się nie chce. Czasami mi się nie chce jakoś tam na tej powiece <laughs> robić i robię tylko kreski i wiem, że to nie jest super ekstra. Mm, nie jest, ale ja też nie jestem super ekstra w makijażu. Jestem po prostu praktyczny człowiek. Buntuję się chyba przeciw długim makijażom. Jakimś, nie wiem. Lubię, jak mi robią, ale jak mam sama robić, to po prostu robię jakiś sabotaż. To musi być szybko i bez jakiegoś pierdzielenia się. Dlatego jest tak mało e, makijaży u mnie na social mediach, bo nie lubię się bawić makijażem. Jakoś nie sprawia mi to przyjemności. Kiedyś może bardziej. Tak samo kiedyś przyjemność sprawiało mi gotowanie. Pracowałam przez lata w gastro, prowadziłam gastro kilkanaście lat, prawie dwadzieścia. Um, prawie dwadzieścia lat spędziłam w gastro, od nastoletnich lat. I teraz nienawidzę gotować. Mam ostatnio taką fazę, że jak się mam zabrać za gotowanie, to... Ach, serio, znowu? Mm. Mm. Ile negatywnej energii z rana. Uh. Lash Me możecie kojarzyć z moich postów sponsorowanych. Tak, było to w paczce P R-owej. Gosh. Za darmo, uczciwa cena. Jak to mój brat zawsze mówi. Ale było to w promocji, pamiętam, za osiemnaście z hakiem w Hebe i uważam, że warto. Jeśli chodzi o moje rzęsy, mam nadzieję, że tego nie zauważyliście, ale oczywiście jak ktoś czegoś nie zauważy, to ja o tym zaraz powiem, bo jestem po prostu... Nie potrafię ukryć, e, ukryć niektórych rzeczy, muszę Wam o tym powiedzieć. Ostatnio na TikToku pojawił mi się, no stop mi się zaczął pojawiać u, bonding rzęs, bonding rzęs, przyklejenie rzęs od dołu na kilka dni. Niektórzy przykleją na dłużej, ale no ja bym, ja nie, nie wyobrażam sobie, żebym przy oku miała e, tak jakoś, no nie wiem, jakoś nie, nie czułam tego, więc stwierdziłam, a przykleję sobie na trzy dni. I Ania, jak powiedziałam mojej Ani, że zrobię sobie bonding rzęs, to jest taka jakaś nowoczesna nazwa, po prostu przyklejanie kępek od spodu klejem dziwnego pochodzenia. To mnie wyśmiała, powiedziała, <laughs> właśnie to jest nie dla ciebie, nie? Że takie, takie osoby jak ja, to tylko korzystać właśnie z osób doświadczonych, które robią ładnie rzęsy. I taka jest prawda. Wiecie, co zrobiłam? Co ja odpierdoliłam?
Wzięłam tą pierwszą bond, czy jak to się tam nazywa, ten klej, normalnie jak na instrukcjach obejrzałam milion filmików i przykleiłam pierwszą kępkę. Nie poszło źle. Zaczęło się, zaczął się problem przy drugiej. Okazało się, że ja założyłam na, za dużo tego produktu i ja przykleiłam sobie do powieki, dosłownie to tak wyglądało, przykleiłam sobie do powieki, nie dość, że rzęsy, to jeszcze kawałek skóry, nie wiem, co ja zrobiłam. Dureń, dureń, no ja nie mogę takich rzeczy robić. Właśnie ja nie mogę takich rzeczy robić, nie mogę e, <laughs> zrobić sobie sama rzęsy, nie mogę sobie zrobić sama paznokci, bo skończę na sorze. Tak to się skończy. No i prawie by się skończyło, bo jestem oczywiście geniuszem i postanowiłam, kupiłam sobie od razu jakiś taki remover. Taki w kremie. I myślałam, że jak remover jest w kremie, no to ja sobie po prostu nałożyłam go tak. Jak skóra, zaczęłam pod okiem, po prostu dobrze, że ja mam mało na co alergię. Mam tylko na ibuprofen. <laughs> Na żadne kosmetyki właściwie nie mam alergii, żadne. Więc to jest to. Zmyłam to. Aż ostatnio, ostatnio, jakiś czas temu zrezygnowałam z wacików, tylko używam takiej, już jakiś dłuższy czas temu zrezygnowałam z wacików, takiego, mm, takiej myjki do twarzy. Tak. I szkoda mi było mi tej myjki. Zaczęłam to najpierw papierem toaletowym. Bałam się, że, ten, że to mi wyżre tą moją myjeczkę i po prostu koszmar zrobiłam na tej twarzy. I oko zaczęło mnie szczypać. Sobie myślę, o nie, zaraz wyląduję na sorze. Nigdy więcej. Więc tak się skończyło nakładanie rzęs przeze mnie. Wiem, <laughs> całe uwalone, ale jakie fajne. Magda Pieczon- Pieczonka, no jakoś nie byłam nigdy fanką jej filmików, chociaż robi takie piękne makijaże, ale jakoś tak, wiecie, no po prostu nie złożyło się, żebym ja to oglądała jakoś szczególnie. Ale paletę do konturowania, no to słuchajcie, miłe, miło będzie, jak mi będziecie doradzać w komentarzach, co robiłam yy, do poprawki. Ja używam, mam jakieś trzydzieści pędzli i wiecie, jak się kończy robienie makijażu? Że tak, jadę jednym pędzlem i potem róż jest wymieszany, kurczę, z bronzerem. Także ja sobie tak robię po swojemu. Za każdym razem pewnie w innym miejscu. Teraz słyszałam, że trzeba tutaj, żeby wydłużać twarz. To jest mój makijaż na cały dzień. Ale najważniejsza rzecz, o którą wszyscy zawsze pytają, Perfect Line, Lovely za grosze oczywiście. Chociaż teraz to przy tej inflacji to nic nie jest groszem. Kolor, nie wiem. Po prostu taka kredka i maluję nią usta i wszyscy się o to zawsze pytają. Używam może z czterech szminek w kombo z tą kredką. A to nie chodzi, że ta kredka jest taka amazing, tylko tak naprawdę amazing jest ten kolor. I ja szukam, kupuję non-stop nowe kredki, oszukując się, że to jest dokładnie ten odcień i, i tak dalej. I kończy się tak, że zawsze wracam do tej. Odkąd Ania mnie przekonała do nudziaków na ustach zamiast czerwieni, to tak się koń-, kończy po prostu moje, jest po prostu uzależnienie. Uzależnienie od tego koloru i zazwyczaj używałam winyla, też Maybelline. Trafiło mi się w uczciwej cenie za darmo pierwszy raz. I to jest jak z, z, z narkotykami, po prostu dostałam i teraz muszę kupować, bo jestem uzależniona. Pierwsza działka była za darmo. Ale mam też inne Maybelline'a. Kolor... Mhm, nie wiemy już tego. Się nie dowie... A jest. piętnaście Lover. Tego używam. Nie jest to idealne kombo. O, o. Nie uważam, żeby to perfekcyjne, ale też się w miarę sprawdza. Jest jeszcze jedna rzecz, którą już zgubiłam, chciałam Wam pokazać, którą też czasem używam. No i nie wiem, zgubiłam. Więc użyjemy tego winyla, a nie winyla, tylko tego Super Stay chyba się nazywa, tak? Też Maybelline. I się on na początku wygląda trochę, jakby się nie zgrywał, więc yy, tak jest. <laughs> Serio, nie wygląda to tak, jakby się miał zgrać, ale zaraz zobaczycie. No i to nie jest moje ulubione kombo, aczkolwiek yy, musi być aktualnie. O, moja grzywka teraz będzie amazing, widzę. W, ciąg- w końcu idziemy do meritum. Nie mogę się doczekać, zawinęłam to wieczorem i chciałabym, oj, chyba mi nie doschły, bo użyłam prawie suchych włosów, tak jak trzeba, były prawie suche. I czy że mi nie doschły? O nie, czy się uda? Czy moje włosy będą amazing? Czy zadam szyku w Ciucholandzie? Tego nie wiem. My się dowiemy za chwilę. Nie jestem cierpliwa. Uff. O, to jest trochę... Trochę się pokręciły, powiem wam. Co? Ja myślałam, że będę miała super takie soft loczki, takie właściwie bardziej fale, ale rzeczywiście dosyć mocno to zawinęłam, czyli im mocniej po prostu zawijacie, im wyżej, tym po prostu mocniejszy skręt jest. Ale ja to zrobiłam wieczorem, jeszcze na to mam wilgotne trochę włosy. No jestem zaskoczona, nie użyłam żadnej odżywki, dlatego jest trochę siano. Myłam bez odżywki włosy. Ale nie no, dziewczyny i panowie, jeśli jakiś pan do tego momentu wytrzymał, to jestem wielce zadziwiona, napiszcie mi o tym, jeśli wytrzymaliście do końca. Podsumowując, ile wydaję, wydaję na kosmetyki? Niedużo, wydaję w Rossmannie. Główny wydatek to są kredki i szminki, ponieważ ten y, podkład jest tani, starcza mi na bardzo długo. Czy używam y, pudru? Rzadko. Nie wiem, jakoś ten podkład robi mi tak, że jakoś nie, Ta skóra wygląda na tyle dobrze, że jakoś nie fiksuję się na temat pudrów. Pewnie powinnam jakoś to utrwalić, ale idę do Ciucholandu. Wyglądam przepięknie. Dziękuję za uwagę. E, kolejne, chciałam Wam nagrać kosme- trochę o kosmetykach moich, żeby pokazać, że no nie, nie wydaję milionów monet na kosmetyki. E, ale zdarzy mi się coś droższego. I ja mam cały czas jakieś takie fazy, że e, teraz używam tego, za chwilę coś mi się odmieni, e, ale jedno jest stałe, ten mega tani um, podkład, który właściwie nie wiem, czy jest podkładem, to jest bardziej, jest podkładem, tak. Myślę, że bardziej taki B B, ale polecam. Jeśli jego, jego jeszcze nie próbowaliście, to spróbujcie. E, krycie może nie jest super ekstra mocne, ale jest i nawilża. E, nie wiem, kiedy prowadzę te włosy do większego ładu, ale no wyglądają rozkosznie.
Jest wschód słońca, więc pokażę makijaż w świetle dnia i włosy po rozczesaniu. Nie polecam używać wałka na mokre włosy, bo się nie dokręcają. To są właśnie, tu miałam najbardziej mokre włosy, pod spodem. I widać, że nie użyłam odżywki, ale reszta włosów no jest po prostu sztos. Będę używać tego wałka, ewidentnie robi robotę. I makijaż jak się prezentuje, nos jest zmasakrowany, ale to wiecie, przeziębienie można mi wybaczyć. Pazurki robione wczoraj, więc jest fresh. Idziemy podbić Ciucholandę. Jedziemy na dostawę. Dawno mnie nie było.